Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj będzie szybki obiadek, naprawdę szybki. E, można tą potrawę podać na stół na jakieś przyjęcie, bo też bardzo ładnie wygląda. Może być to do ziemniaczków e, i na przykład mizeria albo sałata do tego, ale mówię, e, no i prawdę mówiąc z chlebkiem też można zjeść, ale też bardzo fajnie wygląda e, na stole jako po prostu, e, czy to jaka, jakieś imieniny, urodziny, czy jak po prostu zapraszamy gości. Od czego zaczynamy? Schabu w plasterkach, tyle ile mamy ochotę. Czy cztery, czy sześć, czy dwanaście, ile nam jest po prostu potrzebne. Tyle samo, ile plastrów schabu, tyle samo plastrów szynki takiej parmeńskiej albo jakiejś takiej innej szynki takiej, takiej surowej, wędzonej. Ona ma taki specyficzny y, swój posmak. Już Wam pokazuję taką szyneczkę. I do tego troszkę y, też ile mamy plasterków, można nawet dwoma plasterkami każdy kawałek obwinąć. Y, boczku y, to jest wędzony, surowy. Ogórki kiszone, to są akurat moje ogórki kiszone. Słuchajcie, pieprz, sól i ewentualnie jakiekolwiek inne y, przyprawy, jeżeli używacie. I ja będę nie oleju używać, tylko masło klarowane. Od czego zaczynamy? Słuchajcie, zaczynamy od tego, że pierw będę rozbijać kotlety. Także rozbiję kotlety. Ja sobie, to jest mój sposób. Dla pań, które mówią, że tu są te mikroplastik czy coś, ja się nie boję mikroplastiku. Bardziej się boję powietrza, którym oddycham, jeżeli jest smog, niż, niż tego mikroplastiku. E, Także ja rozbijam kotlety, słuchajcie, rozbijamy tak mm, nie za cienko, nie jak do schabowych, ale tak, żebyśmy mogli zwinąć w rulonik. Bo jak nas na schabowe nieraz rozbijemy za cienko, to one aż się rwą. Także yy, nie za cienko, jak rozbiję, to pokażę.
O, już Wam pokazuję. Widzicie, nie jest aż tak fest rozbity. I sprawdzam po prostu, czy uda mi się go zwinąć. No, uda się. O, także tak może być. Kotlety rozbite. Słuchajcie, i teraz co dajemy? Ja dam tak, posmaruję. Tutaj mam roztopione masełko klarowane. Posmaruję w środku masełkiem. O. I na to masełko pieprz ziołowy. I możecie dawać przyprawy, jakie tylko chcecie. Pieprz biały dam. Oczywiście sól. I ja dam taką cebulkę granulowaną. Takie u mnie będą przyprawy w środku. Plus do tego będzie kawałeczek ogórka kiszonego. O. Możecie dać sobie naprawdę czy pieczarki, co tam naprawdę chcecie. I ten ogórek będzie, ja go zawinę w tą szynkę, tą parmeńską, taką właśnie, ona ma taki specyficzny aromat i specyficzny smak. O, słuchajcie, i będziemy zawijać w nasze, o, kotleciki. Tak. O. Dobra. I teraz na to, słuchajcie, będziemy dawać boczuś. Nie będę je ani wykałaczką spinać, słuchajcie, ani nicią, dlatego że one idą teraz o tak na blaszkę. Jeszcze jednego z wami zrobię. O, dajemy, tak jak mówiłam, masełko klarowane. O. One wtedy taki w środku taki suchy nie będzie. O. Sól, pieprz, pieprz ziołowy i tak jak mówiłam, to co chcecie sobie jeszcze możecie dać. Troszkę cebulki suszonej, ogóreczek, ja będę miała tylko z ogóreczkiem. O, bo uważam, że ta szynka parmeńska po prostu i boczek wędzony po prostu ma taki specyficzny smak i ja uważam, że tyle mi przypraw jest wystarczająco, znaczy przypraw i do środka nic więcej nie potrzebuję. O, zawijamy.
Widzicie, widzicie wszystko. Tak, no. I na to boczuś. Pięknie, naprawdę bardzo szybko się robi. Jak już macie rozbite kotlety, a wiem, że teraz nawet można w sklepie sobie rozbić. O, proszę bardzo. Także ja robię do końca i zaraz do Was wracam. No, widzicie, już pozawijałam. Tak wyglądają. Naprawdę, jeżeli pani Wam jeszcze schab rozbije w sklepie, to bardzo ładne danie. I na wierzchu też posmaruję, słuchajcie, tak dość obficie y, masełkiem klarowanym. I tak myślę, że może za dwadzieścia minut zajrzę, wiecie, i jeszcze raz je y, masełkiem przesmaruję. Ale będzie. Bardzo ładnie wyglądają, naprawdę. O. Nastawiłam piekarnik sobie na sto osiemdziesiąt stopni. Słuchajcie, ja z termoobiegiem. Bardzo często piekę w ogóle wszystko na termoobiegu. Także tak myślę, że za dwadzieścia, bo tak około czterdziestu, pięćdziesięciu minut. Gdyby wam się zaczęło przypalać, słuchajcie, weźcie i ten, skręćcie temperaturę. Nie skracajcie czasu pieczenia, ale skręćcie temperaturę. Ale tak jak mówię, jak zajrzę do nich za trzydzieści minut, zresztą to nagram wam, to będę to pokażę, bo ja je jeszcze przesmaruję jeszcze raz. Także wsadzam do, o, z tym nie, do rozgrzanego piekarnika i tak myślę, że za trzydzieści minut się widzimy. Słuchajcie, minęło, uuu, ile minęło? dwadzieścia pięć minut. I chcę przesmarować jeszcze te kotleciki swoje, żeby po prostu nie były... O, łaj, patrz, tak, żeby nie były suche.
Suche. To ja kinooperator.
O, ale fajnie. Nie przypalają, na razie nie skręcałam, ani nic nie robiłam, bo,
Nic się nie dzieje.
bo nic się nie dzieje. Ale ekstra. Dobra, i lądują jeszcze. Jakby mi się ten yy, nie rumieniły, to po prostu włączę grzałkę na, na górę, co nie? Żeby mi się zarumieniły, ale jeszcze przynajmniej ze dwadzieścia dwadzieścia pięć minut będą. I słuchajcie, minęło pięćdziesiąt minut. Już mi się... Nie, nie zwiększałam temperatury, ani nie zmniejszałam nic. O, o fuj, ale gorące. O. I proszę. I upieczone.
Mówię, ani nie zwiększałam, ani nie zmniejszałam. To, co tutaj jest, to żebyście nie myśleli, że to jest tak dużo masła, po prostu schab puścił y, wodę. Wodę puścił, nie odparowało, chociaż było nie przykryte, to nie odparowało. Wygląda tak, pachnie wspaniale, naprawdę. Także no popatrzcie, piękne mogą być na stół, żeby położyć do jedzenia właśnie na jakąś taką e, imprezę, a i może to też być na obiad. Jedynie co zrobię, słuchajcie, teraz jeszcze to, bo ja już raz otwierałam piekarnik i polewałam właśnie je tę wodą, tą wodą, żeby o. I teraz też jeszcze troszkę poleję. Porobię wam zdjęcia jak zawsze. Przekroję na zdjęciu, ale piękne. Także jak się filmik, słuchajcie, podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. No, o, piękne. Także do zobaczenia, kochani. Pa, pa.